Hej ludziska, witajcie w kolejnym odcinku Day of the Zombies. Um, staram się jak najszybciej przejść ten chapter, żeby zacząć już kolejny i skończyć go jeszcze w tym odcinku. Uruchomiłem właśnie, <clears throat> jak to Brian powiedział, chyba już mówiłem wcześniej w poprzednich odcinkach, e, ten szkolny dzwonek. Chodź. Ej! E, aha, muszę oczyścić zombie. Znaczy muszę oczyścić teren zombie, rozumiem.
Take care of those flames. I think I saw a valve somewhere.
No. Okej, teraz już muszę przekręcić zawór. Dobra. I uciekamy z tej cholernej biblioteki. Pies, leż. Hmm. Yy, nie, nieważne, nie, nie słyszeliście tego. Dobrze? No. To lecimy dalej. Tutaj już chyba nikogo nie ma. Także tego. Koniec tego chapteru i zaczynamy już kolejny. Siódmy chapter, tak więc jesteśmy na środku serii. Jest dokładnie czternaście chapterów, także nie zostało dużo. Mam nadzieję przechodzić po jednym chapterze w jednym odcinku, tak jak do tej pory. No, po, początek był troszeczkę inny, ale tam to failowałem okropnie. Ale zobaczymy, jak to będzie.
They're everywhere! They're destroying everything!
O, teraz gramy psychopatą.
It's down to me. I need to save the artifacts.
Dobra.
I said leaving them on display was a mistake.
Okej, jakieś artefakty musimy
Dean didn't listen to me, as usual.
e, znaleźć. Oj, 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 o, jaka brzydka ścinka. Ogólnie odkryłem, jak strzelać heady z tej broni. Także jest moc, jest... Chodź tu, zombiaczek, patrzcie, patrzcie, podejdzie blisko, podejdzie blisko i... Chodź tu! Ej, ja tu jestem, no. O kurde! Wcześniej to działało. Myślałem, że już się zbugowały. Ej. No jak widzimy, troszeczkę bugów jednak jest w tej grze. No, zombie!
Dobra. Mm. I jedziemy dalej. Okej, kluczyk podnosimy. Ammo. Ammo, ammo, ammo. Open, open the door. Aha, nie, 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 nieważne. Już grałem w tym chapterze i wiem, że jakbym tam wyszedł, to byśmy zrobili jedynie kółeczko. A nie, to jest ten. Myślałem, że tutaj wychodzimy na zewnątrz, ponieważ w tym chapterze wychodzimy już na zewnątrz. Fuck. A jak wyjdziemy na zewnątrz, potrzebny nam będzie shotgun, a póki co staramy się z tej broni wszystkich porozwalać. Fuck. Jeszcze jeden. No, damn it! Babka. Ty jesteś niebezpieczny. Okej. Okay. Tylko życie straciliśmy. Tak też może być. Hi, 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 hi. Okej, mamy ammo. Mamy mało ammo. Nie lubię mieć mało ammo. Tutaj shotgun. Tylko niech podejdą. Okej, tak też może być. Fuck. No nic, nieważne. Zbieramy medykamenta. O, tamtych to z shotguna weźmiemy łatwo. Dobra, nie żyje. To lecimy. Mm, nie ma ammo. Jest źle. Hop, i na krzesło, i przez krzesło, i hop, i hop. Nie, do tamtego to ja z młotkiem nie podejdę, on mnie zarazi. Znaczy ona. Oh man. Tu coś jest. Taki kawał drogi lecieliśmy po jakąś szuflę.
Ah, the beloved Fencott shovel.
No dobra. Whatever.
Tu jest coś...
Now to find those photos.
Jakieś zdjęcia? Nie wiem, o co chodzi. Chodźcie, chodźcie. O fuck, fuck, nie, nie, nie. Tutaj są takie... No nie, jeszcze nie trafiłem, tak. Marnować amunicję, a jak? Trzech za jednym strzałem, to jest czysty skill. Fuck. A, no tak, jestem zarażony, no to spoko. Znaczy nie spoko, ale dobra, wiem, czemu życie tracę. Dobra. E, to nie tu? E, dym? Pies się cicho. Dobrze, że wy nie słyszycie mojego psa. Dobra, nieważne. Trololololo. Nie wybuchaj. Trzech. Takie. Tak jest. Trzech za jednym strzałem. To mówię wam, to jest czysty skill. Dobra. Tu mam już troszeczkę więcej. Ammo. No chodź. Chodź, misiu pysiu. Ale chodź tu do mnie. Dobra. Ammo. I idziemy. Gdzie był dźwięk rozwalania ścian, co? Ty, niedobry. Taki fajny dźwięk, a ty go nie zademonstrowałeś. Jakiś twardy. Fuck. Dobra. Przeładowany. Do tego ro... Nie, ja nie chciałem z tego. Damn. Ta gra mnie czasem nie słucha. Ale cóż. Nie z młotka. Z rifle. Oh man. Where... Hi hi hi. Chodź, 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 chodź. Tak, to są jedne z najgorszych, najgorsi przeciwnicy, bo plują w nas krwią, która nas zaraza, zaraża. To jest damn bardzo ciężkie.
Tak, to też był czysty skill, goddammit. Tutaj powinien... Jest jakiś ammo? Jest? Uuu, yeah, I like this. Hmm, hmm. Shotgun, shotgun, shotgun. Dobra. Ty odejdź. Dobra. Nie, medykamenty mi nie są potrzebne na razie. Przeładujmy. I lecimy. Zobacz, zobaczcie szybko, ile mi czasu zostało. Uuu, tylko minuta. Także ten jak najwidoczniej ten chapter będzie podzielony na dwie części. Znajdziemy tylko zdjęcia. O tak, te zdjęcia.
The photos!
I zakończmy. Tak, koleś, super zdjęcia, naprawdę. Epic. Dobra, a więc to tyle w tym odcinku. Zapraszam was do komen- zapraszam do komentowania, subskrybowania, oglądania kolejnych odcinków Day of the Zombies. Nara, zisko.